Cześć moje czyściochy, wrzucę Wam dłuższy filmik sprzątania takiej łazienki. Przypatrzcie się, jak wygląda ta umywalka. Tak wygląda podłoga w regularnie sprzątanym WC biurowym. No i tutaj będziemy jeszcze wybielać ramy, domywać okna. Od razu Wam powiem, że ten film jest bardzo stary, ma około 3 lata. I przyjrzyjcie się, jakie są brudne te ramy. Ja Wam pokażę taki tip, ale nie róbcie tego sami w domu, dlatego że ja tu użyłam środka na bazie chloru. Więc raczej do użytku profesjonalnego, bo łatwo się jest tym pobrudzić albo też coś wybarwić w koło. I to jest Cif w sprayu. Takie generalne porządki odbywają się, podejrzewam, że raz na kilka lat. Takie, wiecie, fest porządne w takich biurach, bo nie mówimy tu o domach prywatnych. Więc na luzaku można umyć sobie właśnie Cif z wybielaczem. Ramy ogarnięte i teraz zobaczcie, jakie są brudne okna. One nie były myte co najmniej kilka lat. No i tutaj klasycznie okno będzie myte na ściągaczkę z Moermana, taką droższą, Akcelerator się nazywa. No i mój tajny płyn do mycia okien. Kiedyś Wam zdradzę, dajcie suba, obserwujcie, to się dowiecie więcej ciekawych tipów odnośnie sprzątania w domu, czy też zawodowego sprzątania. Generalnie nie ma szybszej metody do mycia okien niż właśnie na ściągaczkę. Akurat ta, którą używam, jest dosyć droga, kosztuje chyba z 370 zł w rozmiarze 35 cm. Na początek polecam coś tańszego, nie musi być aż taka profesjonalna. Zobaczcie, to jest brudne okno, to jest czyste. Zobaczcie, jak zielono jest za oknem, a tu szaro-buro. No i tutaj klient jeszcze nas poprosił o wybielenie tej ramy, czy się da, jak zobaczył, że tak fajnie się okna domyły. No oczywiście, że się dało. I nie linczujcie mnie, tak, powinnam nałożyć rękawiczki, ale bardzo często źle mi się nagrywa. I tutaj teraz pokażę Wam taki myk. Nie róbcie tego w domu i nie naśladujcie mnie absolutnie. Użyłam silnego środka do WC, ale tylko na ceramikę, żeby ten kamień zdjąć. Ten sam używam też w toalecie, po prostu taki miałam pod ręką, ale wiem, że on bardzo dobrze działa i ściąga kamień. No bo takiego brudu to ja się, sorry, w biurze nie spodziewałam, ale nie będę ukrywać, to są najlepsze efekty, jak jest duży brud i jest przed i po. No zobaczcie, ten widok cieszy oko. Niestety deska drewniana i się nie wybieliła. Raczej będzie do wymiany, ale toaleta jest bielutka w środku. Patrzcie się na te płytki, jak się błyszczą. No ja nie mam pytań. Zobaczcie, jaka jest ścierka i to tylko po kawałku ściany. Dajcie suba po więcej filmów.